Witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam praleczkę Franię Światowit z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Jest to praleczka moja, jedna z moich ulubionych. Bardzo fajnie wygląda, pomimo że ma już tyle lat. Jedna z lepszych, jeśli chodzi o dźwięk i o wygląd. Bardzo dobrze zrobiona tutaj emalia z zewnątrz i wewnątrz pralki. Wytrzymały tutaj wąż, mimo że pralka już posiada no, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci rok, więc już blisko sześćdziesiąt lat posiada ta praleczka. I zobaczcie, jak tutaj w pięknym stanie ona tutaj zachowana. Wirnik w dobrej kondycji, tutaj całe wnętrze bardzo dobrze tutaj pokryte emalią. Uchwyty, tu była również jeszcze wyżymaczka, której nie posiadam. I tutaj te uchwyty, które były potrzebne do noszenia pralki, są naprawdę bardzo wygodne i bardzo dobrze pomyślane, jeśli chodzi o te starsze pralki. Ogumienie u samej góry, no i wielki napis Światowit Myszków. W tym przypadku tutaj włącznik i wyłącznik tej pralki był znacznych większych rozmiarów, niżeli te wcześniej, te młodsze praleczki Światowitki czy S H L-ki. No i bardzo dobrej tutaj jakości wytrzymały. Tu sobie zlepiłem kabel, przewód. I teraz informacje. Myszkowska fabryka naczyń emaliowanych w Myszkowie. Pralka elektryczna Światowit. Tutaj typ M dwa, rok produkcji tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci, pojemność trzydzieści pięć litrów. I tu mam jeszcze inne informacje tej praleczki. Tutaj waga pralki dwanaście kilo bodajże, jeśli dobrze przeczytałem. No i to wszystko. Tu jeszcze spójrzcie, że przewód był troszkę no, inaczej skonstruowany, niżeli te przewody młodsze znacznie. I też są informacje, że został wyprodukowany tutaj wyprodukowany Poland, Polska. Czyli tutaj w naszej rodzinie, naszej po prostu polskiej firmie. I tak ta praleczka się tutaj prezentuje bardzo okazale, bardzo pięknie. Tutaj nagrałem o niej no, dość sporo dźwięków dobrej jakości. I to wszystko. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.